Drodzy Państwo, teraz już z całą powagą, bo jakkolwiek właśnie atmosfera się nieco rozluźniła, to myślę, że dla tych wszystkich muzyków, którzy brali udział w konkursie, sprawa jest emocjonująca i nad wyraz poważna. Także teraz chcę Państwu przeczytać protokół, tak jak jest napisany. Protokół wręczenia nagród 14. Ogólnopolskiego Przeglądu Młodych Zespołów Jazzowych i Bluesowych, bluesowego nie było, 2011. W dniu 2 maja 2011 roku w Klubie Muzycznym Ucho, ulica Świętego Piotra 2 w Gdyni odbył się 14. Ogólnopolski Przegląd Młodych Zespołów Jazzowych i Bluesowych, organizowany przez Urząd Miasta Gdyni, Centrum Kultury w Gdyni i Klub Muzyczny Ucho. Jury 14. Ogólnopolskiego Przeglądu Młodych Zespołów Jazzowych i Bluesowych w składzie, to muszę wymienić, członkowie Dominik Bukowski, Janusz Macek-Mackiewicz, Krystyna Rejnowicz, Tomasz Sowiński i przewodniczący jury Wojciech Staroniewicz, czyli ja. I to jest koniec tych oficjalnych tutaj. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Przyznało następujące nagrody. Tu werberek powinien być teraz. Proszę Państwa, niebagatelna kwota 10 tysięcy złotych polskich. Gdyby ten konkurs był za kilka lat, to pewnie byłoby to 10 tysięcy euro. Ale teraz trzeba się zadowolić 10 tysiącami złotych dla najlepszego zespołu przeglądu. Nagroda jest ufundowana przez miasto Gdynię. Aha, to jest na razie tylko wymienienie tych nagród. Dobrze. Następna nagroda. No tym bardziej, napięcie rośnie. Pozwólmy mu rosnąć, pozwólmy rosnąć. Druga, znaczy nagroda następna, bo ona nie jest drugą. 3000 zł dla najlepszego muzyka przeglądu ufundowana przez miasto Gdynia. I są dwa wyróżnienia. Jedno wyróżnienie zespołowe i jedno wyróżnienie indywidualne. Wyróżnienie indywidualne to 10-godzinna sesja nagraniowa w studiu Radia Gdańsk i dokumentacja na CD ufundowana przez Radio Gdańsk. A wyróżnienie zespołowe to występ zespołu na festiwalu Sopot Molo Jazz Festival 2011, ufundowana przez BTH Kąpielisko Morskie Sopot. No dobra, i teraz to jest to najlepsze. Ja jeszcze popatrzę, czy mnie tu coś nie zaskoczy. Proszę Państwa, uwaga, nagroda główna. A nie, zaczniemy od końca, bo tak się robi. Zaczniemy od końca. <laughs> Ja bardzo lubię, jak rośnie napięcie. Ja to czuję po prostu, ja to czuję. A zatem sesja nagraniowa w studiu, bardzo dobrym studiu Radia Gdańsk, w którym nieraz nagrywałem. Plus, co tu jest napisane? Grawerton?
Tak, Grawerton.
Dobra, plus Grawerton. Uwaga, to wyróżnienie zostało przyznane dla saksofonisty
No, musiał być saksofonista.
Tomasza Wendta. Brawo. Zapraszam Tomasza Wendta, ale niech przyjdzie razem z zespołem, bo w jazzie tak jest, że samemu się nic nie zrobi. Idziemy dalej. Koncert na Sopot Molo Festival plus Grawerton. Wyróżnienie zespołowe. Sebastian Zawadzki Trio z Torunia. Proszę, Sebastian Zawadzki Trio. Na razie jest. Ja bym chciał powiedzieć, że tutaj chciałem podkreślić tutaj to wykazali się taką zdolnością połączenia słowiańskiej romantyczności ze skandynawską przestrzenią. Wydaje mi się, że to coś w tym rodzaju właśnie koledzy z tego tria fortepianowego wykonali dzisiaj. No brawo, no ludzie, no przecież oni naprawdę coś zrobili. Teraz mogę powiedzieć, że jesteście w porządku. Uwaga! Nagroda dla najlepszego instrumentalisty. 3000 zł plus Grawerton. Jarosław Bothur, saksofonista, brawo. Jarosław Bothur. Widzicie Państwo, pudełeczko jest większe.
<laughs> Słyszeliście Państwo? No właśnie. Podzielam to zdanie. Jest tu zrobiona ogromna praca, po prostu nieprawdopodobnie. Piękne brzmienie, bardzo mi się podobało. No i jesteśmy teraz przy nagrodzie głównej. Czujecie to Państwo? Tak jest, przynajmniej ja. No. 10 tysięcy złotych plus. Zgadza się. Nagroda główna Iwona Kmiecik.